Witajcie, drodzy widzowie. Zabieramy Was do świata, gdzie czas wydaje się zatrzymać między spleśniałymi cegłami, a duchy księżniczek i zdziczałych gnomów cicho plotkują zza zarośniętych murów. Dziś zabierzemy Was na dwuczęściową eskapadę. Najpierw przespacerujemy się po ruinach dworu w Podstolinie, a potem zajrzymy do kościoła w Miszkowicach, którego historia aż prosi się o opowieść pełną goryczy i odrobinę ironii. Zaczynamy w Podstolinie koło Milicza, miejscu, które już w 1364 roku nawiedził jakiś rycerz o wdzięcznym imieniu Naczesza. Brzmi jak początek średniowiecznego dowcipu, ale to prawda. Ten pan to pierwsza znana nam postać z kartoszowej historii miejscowości. Przez kolejne wieki majątek zmieniał ręce częściej niż kapelusze na targu. Najpierw skłonili się ku niemu Postolscy, potem von Poser i von Lossow. Wreszcie kapitał zgromadzili von Saliszowie. Na przełomie XVIII i XIX wieku Podstolin podzielił się na dwa niemal równorzędne imperia. Oberpostel, czyli Podstolin Górny z dworem i folwarkiem, i Niederpostel, czyli dolny, z drugim folwarkiem i lokalną szkołą. Razem te dwie wioski liczyły przeszło 30 domostw i blisko 200 dusz.
Pod koniec XVIII wieku w tym górnym zakątku powstał dwór, zapewne skromny, ale dla ówczesnych wystarczający. Jednak w latach 80. XIX wieku porucznik Henryk von Salisch uznał, że stary budynek wymaga liftingu godnego radia i prasy, więc po prostu go rozbudował albo wzniósł od nowa. Kroniki milczą, a cegły nie mówią. Do tego założył park o powierzchni 5,2 hektara, w którym obecnie rosną arcydzieła dendrologii, od jodły olbrzymiej po aczkolwiek sympatycznego tulipanowca amerykańskiego. Jeśli więc lubicie spacerować wśród 100 gatunków drzew, możecie poczuć się jak w arboretum z czasów, gdy jeszcze nie każdy gospodarzył na śmietnisku powojennym. Rok 1945. Niedźwiedzie w czerwonych beretach wkroczyły na Dolny Śląsk z takim entuzjazmem, że dwór w Podstolinie wzięli za osobisty plac manewrowy. Cegły zrzucali, stropy burzyli, a park zamienili w poligon. Potem przyszła nacjonalizacja i przekazanie całego majątku nadleśnictwu Milcz, które, jak to nadleśnictwo, bardziej przejęło się drzewami niż ruinami pałacu. Od tamtej pory resztki dworu gniją w najlepsze. Przedstawione przez turystów niczym ekspozycja. Oj, tu był salon, a tu pewnie sypiała jakaś von Saliszowa. Przenosimy się o kilka kilometrów dalej do Miszkowic, gdzie w latach 1771-1773 stanął kościół zbudowany przez kowarskiego mistrza Banta.
Rzut prostokątny, wieżyczka od wschodu z łamanym dachem i lukarnami, tak jakby architekt zasugerował, zobaczcie, jak można połączyć prostotę z romantycznym gettowaniem potknięć dachowych. Wnętrze miało trzy kondygnacje drewnianych empor, bogato polichromowanych, z malowanym stropem i ścianami, czyli każde nabożeństwo przypominało wizytę w galerii sztuki nowoczesnej, tylko że z kadzidłem zamiast neonów. Gdy w 1945 roku front tędy przeszedł, kościół zamieniono w magazyn dla potrzebujących schronienia Niemców jeszcze do 1947 roku. Potem krótko w parafię katolicką. Jednak ludowa władza szybko przypomniała sobie, że co kościelne, to niechciane i zażądała zwrotu jednego z dwóch lokalnych obiektów. Cudowne wyposażenie, czyli ołtarz, ambona, chrzcielnica, przeniesiono do Mysłakowic, by tam służyć w nowych, a jakże, realiach.
Zima 1997 roku przyniosła decyzję. Kopuła wieży grozi katastrofą, więc ją rozebrano. Środek kwietnia 1998 roku zaś okazał się zabójczy dla reszty dachu, fragmentu muru i wspornika stropu. Jakby natura powiedziała, a mam was w... I tu dochodzimy do prawdziwego bon mot. Obok plebanii stoi szopa z napisem po rosyjsku. I ponieważ stety albo niestety jesteśmy pokoleniem, co to wsie Bóg wyznajem, że piszem i czytajem, bez ошибki nazywajem, to łatwo nam rozczytać. Zakłady Chemii Gospodarczej Polena, Kowarska 196, Jarkowice, Lubawka. Ta szopa to nic innego jak opakowanie po potężnej szlifierce dostarczonej do Poleny. Dziś szopa wciąż stoi. Jedyne świadectwo, że w epoce PRL-u nadmiar opakowań bywał trwalszy niż niejedna ściana świątyni. I to by było na tyle. Do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się. Cześć.